Cześć, witajcie moi drodzy. Michał Bigoraj i porozmawiajmy o muzyce. Zapraszam Was na kolejny odcinek mojego muzycznego vloga. Tydzień temu mówiłem Wam o tym, jakie moim zdaniem płyty były najlepsze, najważniejsze dla mnie w poprzednim roku, dwa tysiące drugim. Tym razem już płynnie przejdziemy do roku obecnego, dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dlatego będę chciał się podzielić z Wami tym, jakie moim zdaniem, na jakie koncerty, na które koncerty warto będzie pójść w tym roku. Oczywiście tych koncertów będzie jeszcze dużo więcej, na pewno wiele z nich dojdzie. Mamy bowiem, e, dzisiaj w momencie, jak nagrywam tego vloga, dzień dwudziestego drugiego stycznia, zatem jeszcze na pewno wiele występów, e, koncertowych, e, do tego, do tej listy dojdzie za jakiś czas. No dobrze, tak jak dzisiaj powiedziałem, e, mamy dwudziestego drugiego stycznia, e, no i tak się składa, chociaż zupełnie przypadkowo, że mm, e, pierwszy koncert, który chcę Wam polecić, tegoroczny, ma związek trochę z tą datą, albowiem dzisiaj mija pięćdziesiąt lat od śmierci Stanisława Staszewskiego, czyli ojca Kazika, e, któremu kult, e, poświęcił dwie płyty, znakomite płyty. E, Kazik również z kwartetem Proforma nagrał, e, płytę, która zawierała, e, utwory, głównie wiersze napisane przez ojca Kazika. Ja uważam, że Stanisław Staszewski był jednym z najlepszych autorów tekstów, jednym z najlepszych bardów, muzycznych poetów, opowiadaczy o muzyce, opowiadaczy muzyką w historii generalnie naszej muzyki. Cieszę się bardzo, że zwłaszcza Kult i Kazik potrafili tą twórczość tak pięknie zaprezentować światu. I robi to również pięknie ciągle Kazik z kwartetem Proforma, z którym występuje, i właśnie repertuar Kazika z kwartetem Proforma zdominowany jest, może nie zdominowany, ale w dużej bardzo mierze zawiera właśnie utwory napisane przez ojca Kazika, przez pana Stanisława. I pierwszym koncertem, który bym wam chciał tego w, w tym roku polecić, jest koncert, który właśnie Kazik z kwartetem Proforma dadzą dziesiątego lutego w warszawskim klubie Stodoła. Polecam wam serdecznie. Ja często na temat Kazika, kultu i także ojca Kazika piszę na swoim profilu na Facebooku. Ostatnio również przy okazji właśnie pięćdziesiątej rocznicy śmierci o tym pisałem. Zachęcam was do tego profilu, to wtedy dowiecie się więcej na temat na temat taty Kazika. A na koncert Was zapraszam. A co ciekawe, to dzień później, jedenastego lutego, w Stodole wystąpi Kazik ze swoim projektem solowym. E, czyli najpierw Kazik kwartet proforma, a dzień później Kazik. E, no dobrze, zostaniemy jeszcze trochę przy, przy Kaziku, bowiem drugim koncertem, który Wam polecam, a właściwie koncertami, no bo możecie sobie oczywiście wybrać, na który chcecie pójść, e, to są koncerty w ramach trasy Kult Akustik, która już od kilkunastu lat cyklicznie w pierwszej połowie roku ma miejsce w naszym kraju. E, ja wybiorę się prawdopodobnie na jeden z koncertów w Warszawie, a te koncerty będą trzydziestego pierwszego marca oraz pierwszego, czwartego, czternastego, przepraszam, i piętnastego kwietnia. pierwszego kwietnia odpada z przyczyn, o których dowiecie się później. Natomiast jeden z tych trzech pozostałych terminów jak najbardziej w rachubę wchodzi. Na Kulcie byłem ponad sto razy, koncerty akustyczne też widziałem bardzo, bardzo często. Jest to znakomity projekt, w którym możecie zapoznać się z innymi e, aranżacjami utworów niż te, które znacie z klasycznych, elektrycznych koncertów. Zatem warto pójść, polecam. Polecam Wam również i sobie także yy, inny akustyczny projekt. Projekt chyba tutaj dobry nawet słowo, bo kult akustycznie znamy, lubimy, wiemy, czego się można spodziewać. Natomiast ja jeszcze nigdy nie widziałem w akustycznej odsłonie zespołu Big Cyc. A taką odsłonę będzie okazja zobaczyć dwudziestego trzeciego marca w klubie Cegielnia w Radzyminie. W znakomitym klubie ze świetną akustyką, klubie należącym do Marka Gośkiewicza, w którym miałem przyjemność wiele razy gościć, który Wam serdecznie polecam, bo tam są bardzo fajne koncerty. Eee, I jednym z takich koncertów będzie właśnie Big Cyc akustycznie. Jestem bardzo ciekawy, jak zespół Big Cyc zaprezentuje się w akustycznej odsłonie, bo tak jak powiedziałem, nie miałem okazji jeszcze tej odsłony zobaczyć, zatem taka wyciszona, e, taka kameralna odsłona e, tych prześmiewczych rockowców mnie bardzo, ale to bardzo ciekawi. <clears throat> No dobrze, czwarty koncert jest niejako końcem tej trylogii akustycznej, bowiem jest to kolejny koncert akustyczny. Tym razem inni wielcy polskiego rocka, czyli zespół Lady Pank, którzy w tym roku będą grali koncerty w ramach trasy M T V Unplugged. W ramach trasy M T V Unplugged, która, która jakby jest kontynuacją albumu wydanego w tamtym roku, który zresztą znalazł się w dziesiątce najlepszych płyt poprzedniego roku u mnie na miejscu trzecim. I te koncerty będą w całej Polsce. Ja zamierzałem wybrać się do Warszawy dziesiątego czerwca do, na Torwar, ale tego dnia będę na innym koncercie, więc, więc musiałem sobie wybrać inny termin i wybieram się na koncert, który będzie dwudziestego czwartego marca w Lublinie w Centrum Spotkania Kultur. Zatem mam nadzieję, że uda mi się tam dotrzeć. Dzień po Big Cycu, a kilka dni później znowu zamierzam wrócić do sceny Cegielnia w Radzyminie i pójść na koncert elektrycznych gitar. Zespołu, który bardzo lubię, jeden z moich ulubionych zespołów w ogóle. Dawno nie widziałem ich na koncertach, zatem cieszę się, że w tym naprawdę bardzo dobrym klubie gdzie można zaprezentować się w sposób no, bardzo profesjonalny. Cieszę się, że będę mógł zobaczyć ten zespół właśnie tam. No dobrze, tak wygląda moja pierwsza piątka. Co ciekawe, to byli tylko artyści polscy, natomiast teraz też zupełnie przypadkowo będę mówił o artystach zagranicznych z jednym polskim wyjątkiem, akcentem. Szóstym koncertem, który Wam polecam, jest koncert zespołu Scorpions, czyli gigantów rocka, którzy już wielokrotnie mówili, że kończą karierę i nie będą koncertowali, ale wiele razy zmieniali zdanie i bardzo dobrze, bo są cały czas w świetnej formie. Od lat na swoich e, trasach koncertowych nie omijają Polski. E, są zawsze przyjmowani świetnie, znakomicie, publiczność ich kocha. E, ja wybieram się na koncert, który dadzą e, dziesiątego czerwca w łódzkiej Atlas Arenie. E, zagrają również dwudziestego drugiego czerwca na pograniczu Gdańska i Sopotu w Ergo Arenie. E, ja będę prawdopodobnie w Łodzi, taki mam plan. E, I Was również zachęcam, przypuszczam, że oprócz klasyków znanych nam wszystkich będą również tam e, utwory z ostatniego albumu Rock Believer, który również w dziesiątce moich ulubionych płyt za rok poprzedni się znalazł. E, a już dwa dni później w krakowskim Tauron Arenie po raz kolejny w naszym kraju zagrają Deep Purple. E, uwielbiany przeze mnie i przez pewnie wielu z Was zespół tym razem wystąpi jako główny, jako headliner, jako główna gwiazda e, jednodniowego nowego festiwalu, czyli e, Hard Rock Heroes Festival. Oprócz Deep Purple wystąpił na nim chociażby zespół Nazareth, a także Wojtek Cugowski z zespołem Kruk. Ale dla mnie przede wszystkim Deep Purple będzie tym głównym akcentem, bowiem to jest kwintesencja hard rocka, e, więc e, to jest zespół, który przynajmniej raz w życiu każdy, kto nawet nie jest fanem hard rocka, powinien zobaczyć jako e, po prostu przedstawicieli najlepszych tego gatunku. Zespół Nazareth także bardzo lubię, nigdy nie miałem okazji zobaczyć dziś na żywo, zatem się cieszę. E, Cieszę się także z zespołu Kruk z Wojtkiem Cugowskim, bowiem oni wydali dwa lata temu świetną płytę Be There, która w dużej mierze do tej twórczości Deep Purple nawiązuje. No dobrze, a jak już ktoś będzie w Tauron Arenie, to radzę mu zostać przynajmniej dzień dłużej, bowiem już kolejnego dnia, trzynastego czerwca, ale także dnia następnego, czternastego czerwca, będą koncerty Iron Maiden, czyli zespołu, którego chyba nie muszę nikomu przedstawiać. Absolutni zjawiskowi, fantastyczni muzycy, którzy często również w naszym kraju grają. Rok temu, w tamtym roku, przepraszam, grali repertuar z płyty Senjutsu. Tym razem ta płyta również będzie reprezentowana, ale co ciekawe innymi utworami, a nie tymi, które znamy z ubiegłorocznej trasy.
A tegoroczna trasa nazwana jest The Future Past Tour, więc będą również utwory z innych albumów, a także absolutne klasyki, które znamy wszyscy. Zatem wy-, warto wybrać się na Iron Maiden, podobnie jak i warto wybrać się piątego lub siódmego lipca na P G E Narodowy, Stadion nasz Narodowy w Warszawie, bowiem w tych dniach swoje koncerty będzie miała u nas Metallica. I to jest bardzo ciekawe, bowiem mm, tegoroczna trasa Metalliki, która będzie promowała ich album, który się ukaże również w tym roku, e, ma taką konwencję, że są dwa koncerty w jednym mieście, ale co ciekawe, to oba koncerty różnią się od siebie tym, że są zupełnie i, że jest inny zupełnie repertuar, inne są też supporty, więc to są zupełnie założenia, mają być odrębne występy. Ja nie wiem, na który pójdę, nie sądzę, że na oba. Wybiorę się pewnie na jeden, nie wiem jeszcze na który, ale myślę, że, że, że jest to wydarzenie, którego nie sposób na swojej koncertowej liście tegorocznych planów nie umieścić. Podobnie jak i nie sposób nie umieścić na tej liście koncertu, który kończy moją tegoroczną na chwilę obecną dziesiątkę, czyli koncertu zespołu Depeche Mode. Depeche Mode wystąpi w naszym kraju dwukrotnie również. Najpierw wystąpi drugiego sierpnia także na P G Narodowym w Warszawie, następnie dwa dni później wystąpi w krakowskiej Tauron Arenie. Ja wybieram się na pierwszy z tych koncertów, e, oczywiście ze względów głównie lokalizacyjnych. E, oczywiście także zespół będzie, podobnie jak Metallica, promował swoją płytę, która ukaże się w, tego, w tym roku, Memento Mori. Album zaplanowany na siedemnastego marca, pierwszy bez zmarłego w zeszłym roku Andy Fletchera. Zatem warto będzie zobaczyć nową koncertową odsłonę tego zespołu. A przy okazji zapraszam Was wszystkich na widowisko teatralno-muzyczne Depeche, którego premiera będzie miała miejsce w Teatrze Rampa, w którym mam przyjemność, w którym mam przyjemność pracować, przepraszam. I premiera tego widowiska będzie już dwudziestego czwartego marca. Zatem śledźcie repertuar Teatru Rampa, nie tylko z powodu tego widowiska, ale także z powodu wielu innych wydarzeń, które w Teatrze Rampa są. E, oczywiście, kończąc już, dodam, że mówiłem tutaj o poszczególnych występach. E, zamierzam również chodzić na koncerty w ramach juwenaliów, w ramach różnych festiwali. E, z pewnością wiele koncertów również do tego repertuaru koncertowego dojdzie, bo tak jak mówię, nagrywam ten vlog dwudziestego drugiego stycznia. Zatem mamy, można powiedzieć, początek roku cały czas. E, I cóż, no dziękuję Wam bardzo za uwagę, dziękuję Wam za to, że byliście. Tradycyjnie zachęcam Was do śledzenia tego kanału, do komentarzy, do subskrypcji, do udostępnienia go dalej, także do śledzenia moich innych social mediów, mojej strony internetowej, mojego profilu na Facebooku, mojego profilu na Instagramie, a także mojego profilu na Patronite, na którym możecie mnie wesprzeć, żebym ten kanał rozwijał, zwłaszcza od strony technologicznej.
Myślę, że już ten rozwój zauważyć można dość namacalnie, że tak powiem. Mam tu na myśli czołówkę, która otwierała również tegorocz-, ten odcinek, przepraszam. Czołówkę, przypomnę, skomponowaną przez Michała Jelonka, czyli wybitnego naszego rockowego skrzypka z klasycznym rodowodem. Jest to jego rockowa, jego, jego zespołu rockowa aranżacja uwertury do opery Wilhelm Tell, która, mm, która ta aranżacja znalazła się na płycie Classical Massacre wydanej przez firmę Mystic w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Raz jeszcze dziękuję zarówno firmie Mystic, Jelonkowi, jak i Marcinowi Klimkowi, który ten, ten montaż wykonał na bazie moich instrukcji. Zatem to nie są jedyne zmiany. Będzie tych zmian więcej w przyszłości. Również możecie na to wpływać. Także możecie wpłynąć oczywiście na to, jaki vlog specjalny dam z okazji moich przypadających na siódmego marca tego roku czterdziestych urodzin. Do wyboru jest czterdzieści najlepszych płyt, czterdzieści najlepszych koncertów, na których byłem, czterdzieści najlepszych, czterdziestu najlepszych artystów lub zespołów, a także czterdzieści najlepszych utworów. Dobrze. To taki był skondensowany blok, vlog, przepraszam, chociaż dużo było w nich treści. Myślę, że były to treści wartościowe. Bardzo jestem ciekaw waszych opinii, waszych typów koncertowych, tego, gdzie będziemy mogli się spotkać, na których koncertach, a także na których koncertach będziecie wy, a nie będzie mnie. Zatem czekam na komentarze, czekam na interakcje, a za dzisiaj bardzo dziękuję. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!